No i właśnie jeszcze jeden filmik z widokiem na górę Ślęża. Tutaj pokazuję, nie mogę bliżej, bliżej pokazać niestety. Tak to wygląda okolice mojej miejscowości. Tak jak mówiłem, właśnie przyszliśmy stamtąd, czyli do tej Ostrej Góry tak zwanej. I idziemy pomału w kierunku domu. Schodzimy tą ścieżką w dół. Za nami las, z którego żeśmy wyszli. O, bardzo ładne widoki. Masyw Ślęży w zasięgu ręki, na tym tle również Radunia, a tam dalej pokazuję palcem Wieżyca. Kiedyś tam byłem. Yy, chyba tylko nie byłem na Raduni. No ale myślę kiedyś yy, się tam wybrać jeszcze. No cóż, taki króciutki. Yy, teraz trzeci filmik dzisiaj. Tam jeszcze będzie filmik zdjęciowy też bodajże dzisiaj yy, zrobiony właśnie z dzisiejszego wypadu na Ostrej Górze, z którego właśnie wracam. No cóż, tak krótko jeszcze raz powiem, że wracam do domu. Tu mamy bodajże czereśnie, ale nie jestem pewien dokładnie, dokładnie co to jest za drzewo. Ale chyba tak, czereśnia. Tutaj też chyba tak. I zaczyna kwitnąć. Bardzo fajnie. No dobra. Tutaj pokazuję jeszcze widoki na góry. Trochę się schowały góry sobie. No ale tam dalej to też one się ciągną. Całe to pasmo górskie to widać. Bardzo fajnie przy do- dobrej pogodzie. No cóż, dobra. To na razie tyle i do następnego. Trzymajcie się i cześć.